Firmowe auta złomowiska z Nowogardu rankiem wyruszyły w trasę. Obecność małżeństwa Sawickich oraz ich pracowników pozwala na przypuszczenie, że ekipę czeka poważna misja.
A powiedz mi, prezes, co to jest za robota?
Mamy do pocięcia naczepę kontenerową. Przerabiamy wszystko oczywiście na gruby złom, żebyśmy na tym coś zarobili. Musimy to szybko zrobić, bo HDS jest zamówiony gdzieś na godzinę 16.
Trzeba będzie, kurde, spiąć się i trzeba to ciąć bez ustanku.
W teorii wszystko jest do zrobienia. A jak będzie wyglądała rzeczywistość? Na podstawie tak lakonicznych informacji na razie trudno cokolwiek przewidzieć.
Tu jest właśnie obiekt dzisiejszego cięcia.
No strasznie długo jest.
A, tam długo, dacie radę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Justyna, bardzo mi miło.
Irek.
Maciek,
Mamy tak naczepę do pocięcia.
Naczepę.
W środku są rusztowania, tak?
jakieś rusztowania.
No dobra, panowie, to wszystko wiemy, tylko co, najpierw jak ruszymy do roboty, to musimy to oczyścić, tak? To zabierzmy się najpierw za to, to wszystkie ręce na pokład, proszę bardzo, oczyszczamy przyczepę i za chwilę idziemy do samochodu, wyciągamy sprzęt, palniki, jedziemy. Tylko błagam was ostrożnie.
To jak coś, to jestem pod telefonem.
Dobra, dziękujemy bardzo. Jak skończymy, damy znać, poradzimy sobie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Naszego dzisiejszego klienta pozyskałam ja. Udało mi się wynegocjować z nim fajną cenę, 60 groszy za kilogram, więc myślę, że zarobimy na tym całkiem fajne pieniądze. Jeżeli sprzedamy oczywiście tą konstrukcję pod namiot.
Grzesiek, złom rzucamy tutaj z przodu, żeby nam tutaj nie kolidowało później. Jeden wyciąga, drugi podaje.
Jest tych rur, ja pierniczę. Kurde, trzeba gdzieś jak najszybciej to wszystko wyciągnąć, bo tu jest, kurde, gorąco na dworze, a tu w tym baraku to jest jeszcze gorzej.
Zgadza się, zgadza się. I trzeba jak najszybciej z tym, wiesz.
Ja pierniczę. Tak,
Do przodu, do przodu, do przodu. A tu naprawdę jest za gorąco, nie?
jest.
Panowie, ale my w takim tempie nic nie zrobimy! Maciek, chodź tutaj! Bierz rękawiczki, pomóż chłopakom!
Przepraszam, szefowa.
Proszę bardzo, już uciekam. Gdzie masz rękawiczki?
No to nie wzięłaś mi?
No to ja miałam ci wziąć rękawiczki?
Zostały na bazie. 3, 4 rzucamy.
Ja nie mogę, Maciek, o wszystkim myśleć sama. To jest ostatni, ostatni element i wyciągajcie palniki. Bo to nie ma czasu.
Dobra, Zbyszek, która będzie go tam na bok?
Dobra, panowie, to idziemy szybko po tleny, po sprzęt i palimy.
Na razie po butli wyciągnijcie.
Gaz, tlen, drabina, dobra.
Szefowa, wszystko jest wyciągnięte, butle, wszystko.
No. No i dobrze, to jedziemy do pracy.
Ale tu się nie da przespalić.
Co? Jak się nie da? No to po co my tu przyjechaliśmy? Jak się nie da?
Jest sucha trawa. Jak to się zapali, to wioska pójdzie z dymem. Jeszcze pójdę siedzieć.
O matko.